Witam. W segregatorze mam już domek, taki magazyn. Magazyn firmy Piko, który dostałem od znajomka youtubera Pawła. Także widzisz, Paweł, twoje prezenty są pomału na module już. I właśnie taki domek od ciebie dostałem. I już jest na module tym trzecim. Oczywiście schnie, bo to jest świeżo klejone. Ale jak widzisz, zbieram te czy z modeli kartonowych, czy plastikowych. Do segregatora sobie daję, bo kolekcjonuję takie rzeczy, nie? I tu widzimy ten domeczek, magazyn. Dałem takie naklejki akurat, które były po polsku pisało. To dałem tylko te polskie naklejki. Akurat już ciemno jest. To jest Zamkowa Góra. Dałem sobie wszystkie napisy polskie, zakaz palenia. Tu jak widzicie, dałem sobie ten żuraw, co miałem. No właśnie miał przyjść na ten moduł. A dałem sobie tą, bo tu tej jednej ścianki nie miałem. Bo to taki też dostałem z rozbiórki tam z makiet, to zrobiłem sobie taką, można powiedzieć, baner reklamowy z lokomotywą. Dałem sobie tak widoki do przodu. Trochę tak zbrudzony, nie, ale tak trochę mi się zbrudziło to farbą, ale to rozpuszczalnikiem myłem. Ale widać taka brudna chatka, troszkę pobrudzona. Jak widać jeszcze świeży klej, tu sobie dałem nastawnię. Oczywiście musiałem, tutaj z góry szybek nie mam, bo ktoś po prostu tą nastawnię robił, to tak skisił to, bo nie dawał żadnych szybek, nic. A na dole miałem dojście od spodu, to porobiłem sobie szybki, firanki dałem. I tak sobie już magazyn tam załadunkowy jakiś, jeszcze za pracowników tutaj jakiś strzelem. Zobaczymy, jak na razie wszystko ok. Także można się na razie tutaj pobawić na krótkich dystansach.
Dobra. Kończymy zabawę. Dałem sobie tutaj latarnię, jak widać. Te 4 latarnie miałem tylko, to dałem sobie tak. To, że to są też prezenty wszystkie. Latarnie są, nie wiem, od Roberta chyba. Roberta. Domek Szymona. Tu widzimy ten wiadukt z lokomotywą bez napędu. Będzie na stałe tutaj. Tory to robiłem sobie, to jak wspomniałem wcześniej, z torów rurkowych. Prostowałem łuki, aby się tak fajnie prezentowało. Także tyle mam już zrobione. Może przejdziemy tutaj teraz z tej strony. Tu mam taki trochę burdel, bo taki warsztacik mam chwilowo. Także taki tutaj też zakaz palenia jest. Tu tylko wagon. Tutaj będą stały później na stałe, bez napędu zestaw ratownictwa technicznego, czy tam PKP Energetyka. Na tym torze będzie stał, bo tutaj jest ten tor bocznica, gdzie stoi ta lokomotywa z tymi wagonami. Bo tu na końcu będzie kozioł oporowy, ale tam to pójdzie w ścianę taka fototapeta i tu też pójdzie fototapeta, która będzie skręcała, także tor przejazdowy, bo musiałem tą krzyżówkę sobie wykorzystać. I tak to już tyle mam już, także bardzo mi się to zaczyna podobać. Tutaj się jeszcze karniemy. Też wagon od Pawła, osobowy pierwszej klasy, który naprawiałem. Także bawimy się Ludmiłkami. Tutaj jest ten sygnał z Chińczyka.
Także bardzo mi się ta Ludmiła podoba. Mój własny pomysł w malowaniu. Przepiękne. Flaga polsko-ukraińska. I tu też jest polsko-ukraińska. Z jednej strony jest polska, z drugiej ukraińska. Też Ludmiłka po naprawie. Kupiona do naprawy była, zrobiona, naprawiona, pomalowana przeze mnie. Także fajnie. Tu jeszcze jeden rzut na to, co już jest na tym trzecim module. Także widzimy, także tu będzie jeszcze takie wykończenia robione. Naklejeczki są, wszystko jest. Magazyn jest gotowy. Wagony towarowe są ładowane. Tutaj może tir podjechać, przeładować samochód i na wagon. Także pięknie. Także przepiękne to będzie. Moduł też będzie fajny, elegancki. Także musiałem pierw to skleić, to już się schnie, bo musiałem to dać na moduł, bo to od kolegi Pawła. W ogóle wszystkie prezenty będą na module. Na modułach. Wszystkie prezenty, które będę miał. Także panowie, dzięki za te wasze prezenty, bo dzięki wam mogę sobie modułki robić. Dobra, no to do następnego. Także tyle już jest. Żuraw. Latarnie 4. W ten sposób. Magazyn. Jeszcze będę może sobie kupię pracowników kolei. Tutaj pracowników sobie porobię. Dam. Nastawnia kolejowa. No szkoda, że ten gościu co to kleił, szybek chociaż nie stawił. Jest puste, no ale trudno.
To może tam jakiegoś ludzika się przez okno wstawi.
Jakiegoś pracownika kolei. I też będzie fajnie się prezentowało. Jak wam się widzi teraz ten moduł trzeci? Też będzie fajny na pewno. Jeszcze nie jest skończony, jeszcze tutaj dużo dojdzie. Ale budynki są już pierwsze.